I witamy Państwa serdecznie na mm, ostatnim meczu grupowym, który będziemy dla Państwa transmitowali z boiska numer dwa. E, tutaj naprzeciwko siebie aktualnie stają zespoły Elpaku Konin. E, zespół z Konina wystąpi w białych koszulkach i niebieskich spodenkach oraz drużyna przyjaciół z boiska Wrocław, e, która ubrana jest w całości na czarno. E, na początek oczywiście standardowo składy obydwu zespołów, zaczynając od gospodarzy tego spotkania, czyli przyjaciół z boiska z Wrocławia. Z dwudziestką kapitan zespołu Mateusz Prykowski, następnie numer zero to Przemysław Jarząb, jedenastka Łukasz Stępień, trójka Adrian Tatko, osiemdziesiąt dziewięć Dariusz Śląski, siedemdziesiąt siedem Jarosław Pydymowski, siedemnastka Miłosz Stępień, z dwójką gra Paweł Kubot, z ósemką Mateusz Żak, z szóstką Konrad Schmidt, z dziesiątką Krzysztof Kotwicki i z piątką Andrzej Kosior. Drużyna z Wrocławia przegrała swoje dwa pierwsze spotkania, co oznacza, że tak naprawdę nie gra tutaj już o awans, gra tylko o ewentualną wygraną w tym spotkaniu. Zespół po prostu został wyeliminowany z rozgrywek. Więcej do ugrania ma tutaj Elpak i teraz skład ekipy z Konina. Z jedynką Daniel Kubiak, z numerem sześćdziesiątym dziewiątym bramkarz tej, tego zespołu Kacper Naskręcki, który akurat aktualnie jest na ławce rezerwowych, widzę. Będzie bronił drugi golkiper z numerem dwudziestym Piotr Musiał, to jest kapitan drużyny, z siódemką Adam Wawrzyniak, z piętnastką Dawid Studziński, numer osiem to Maciej Rojewski, dwadzieścia sześć Krystian Robak, tutaj zdecydowanie lider tego zespołu, numer dwadzieścia jeden to Marcin Balalia, dwójka Kacper Raczkowski, z jedenastką Norbert Grzelak, z siedemnastką Arkadiusz Widelski i z osiemnastką Szymon Olkiewicz. Wspomniałem o tym, że Elpak ma o co grać, ale uwaga, bo to właśnie Elpak w natarciu. Na razie wycofują piłkę do swojego lidera. Robak tam z tyłu oddaje do kolegi. Teraz jest kontra drużyny z Wrocławia i mogło być groźnie, bo uderzenie musiał bronić golkiper z Konina. Elpak zremisował swoje pierwsze spotkanie trzy do trzech w grupie z Kapelą Weselną. Drugi mecz przegrał minimalnie jedną bramką z Bartistem Toruń, a to oznacza, że ewentualne zwycięstwo w przypadku porażki Kapeli Weselnej z Bartistem może dać Koninianom wyjście z grupy. Oczywiście będzie to jeszcze zależało od stosunku bramek tych dwóch drużyn, ponieważ w bezpośrednim pojedynku Kapeli z Elpakiem mieliśmy remis trzy trzy, o czym już wspominałem. Tymczasem teraz niebezpieczne uderzenie z dystansu, ale znów górą golkiper z Konina poszedł teraz Robak na przebój sam, ostatecznie jednak wyjaśniony tam przez jednego z obrońców wrocławskich.
I drużyna z Konina. Robak ponownie przy piłce. Uderzenie z dystansu yy, blisko prawego słupka bramki wrocławian. I teraz jest długa piłka, ale tą piłkę przejmie raczej bramkarz. Tam było takie zagranie na granicy faulu pivota z Wrocławia, ale ostatecznie piłkę i tak jest w posiadaniu ekipy z Konina. Teraz tracą ją Koninianie w środku boiska. Zaskoczony jestem, powiem Państwu szczerze, sytuacją, że nie broni Kacper Naskręcki w zespole z Konina. To jest świetny bramkarz, próbowany w reprezentacji Polski podczas zgrupowań organizowanych przez Klaudiusza Hirscha. Tymczasem w dwóch pierwszych meczach spisywał się zresztą całkiem nieźle Naskręcki, natomiast teraz został zmieniony i jest na ławce rezerwowych. Być może jakaś kontuzja, nie wiemy, nie mamy takiej informacji. Widelski teraz długie podanie, ale niecelne. I kontra przyjaciół z boiska. Próba strzału z dystansu Miłosza Stępnia. Za nami niecałe trzy minuty tego spotkania. zero do zera. zero do zera także w drugim meczu, w którym Bartist remisuje z Kapelą Weselną. Takie rezultaty tych spotkań premiują do następnej rundy oczywiście Bartist, który do tej pory ma komplet punktów, oraz Kapelę Weselną. Tak, tak naprawdę to jest taka sytuacja w tej grupie, której niektórzy kibice mocno nie lubią, ponieważ, no jak wspomniałem, oba zespoły grające w drugim spotkaniu, w spotkaniu na boisku jeden, mogą tak naprawdę podzielić się punktami i zremisować ten mecz, nawet bezbramkowo. I oba zobaczymy wówczas w następnej rundzie. Elpak natomiast walczyć o zwycięstwo musi i walczyć próbuje. Robak na środku boiska. Sam tam nie miał kolegów, ale został sfaulowany i będzie rzut wolny, faulował Konrad Schmidt. Czy osobiście do tego rzutu wolnego podejdzie poszkodowany? Nie tylko on jest koło tej piłki, ale ja mam wrażenie, że to właśnie Robak będzie próbował, Krystian Robak strzelać. Tak jest, on podchodzi w tej chwili, uderza, trafia jednak <clears throat> w jednego z zawodników z muru. Widelski. <coughs> Widelski z tyłu na lewą stronę. Będzie kontra ekipy z Wrocławia. Próbują coś tutaj przyjaciele z boiska zorganizować. Wychodzi ambitnie z piłką zawodnik z numerem drugim Paweł Kubot, ale piłkę traci.
Nadal zero do zera, piąta minuta meczu. Próba strzału z daleka, mocno niecelna, to Marcin Balalia. On też w jednym z poprzednich spotkań tutaj pokazał klasę, wpisywał się na listę strzelców. Mamy tymczasem zmianę w bramce zespołu z Wrocławia. Tam chyba jakiegoś lekkiego urazu doznał pierwszy bramkarz tego zespołu, także pojawia się jego zmiennik i zarazem kapitan drużyny Piotr Musiał. Dalekie zagranie. Jest tam samotny zawodnik w czarnej koszulce i gdyby udało mu się tą piłkę przyjąć, skleić, to kto wie, jak, ten, jak, to, jak ta akcja by się zakończyła. Widelski do Robaka. Jest z przodu dobrze pilnowany, ale wciąż można podać piłkę do Balali. Widelski na klepkę. Ładnie to zagrał zespół z Konina, ale ostatecznie piłka jest tylko, wychodzi tylko na rzut rożny. Zszedł teraz Balalia. Robak tutaj z pretensjami do Widelskiego. Widać, że no nie klei im się do końca może ta gra tak jakby chcieli, stąd te uwagi zawodnika z numerem dwudziestym szóstym. Źle wykonany ten rzut rożny, ale będzie jeszcze raz. Zmiana wykonawcy. Widelski podchodzi. Oj, teraz była próba strzału, właściwie nawet nie próba, bo to był strzał, ale ostatecznie jednak piłka wychodzi na aut boczny. Musiał na prawą stronę, na lewą, przepraszam, do jednego ze swoich kolegów i teraz jest sam na sam, był przez chwilę Konrad Schmidt, ale, ale nie strzelił tej bramki. No to powinien być gol. Ja przepraszam oczywiście za mój błąd. Piotr Musiał to jest bramkarz, to jest kapitan zespołu z Konina, natomiast to nie on wszedł do bramki drużyny przyjaciół z boiska, a Mateusz Pyrkowski. Widelski. I będzie kontra ekipy z Wrocławia, nie, jednak nie tracą piłkę. Jeszcze raz Widelski i gol! No tak, to, że on potrafi uderzyć, to żeśmy już się dowiedzieli w poprzednich spotkaniach. W tej chwili potwierdza to Widelski. Arkadiusz Widelski pakuje piłkę do bramki i jest jeden do zera dla Elpaku. Do końca pierwszej połowy dwie i pół minuty. Tymczasem niespodzianie raczej w drugim spotkaniu tej grupy Kapela Weselna również jeden do zera prowadzi z Bartistem, co zmienia nieco tutaj układ sił, ale uwaga, bo Elpak znowu w natarciu.
Jeśli tam Kapela zdoła pokonać ekipę z Torunia, to wyprzedzi drużynę Bartłomieja Dębickiego i Karola Czyszka w klasyfikacji, mając po trzech meczach siedem punktów. Oczywiście równocześnie będzie to oznaczało, że nadal odpada z rywalizacji Elpak, pomimo tego, że mecz swój wygrywa. Takie mam jakby wrażenie, że chociaż Elpak kontroluje to spotkanie, teraz Robak nie zdąży do tej piłki i, i przeważa i jakby ma więcej na pewno z gry, więcej ma piłkę, to jednak obie drużyny nie do końca już wierzą w to, że tutaj jakikolwiek rezultat miałby im dać coś więcej niż tylko wygraną w tym spotkaniu. Oczywiście jeśli chodzi o przyjaciół z boiska, tak właśnie jest, ale jeśli chodzi o Elpak, niekoniecznie. Trzeba jednak po pierwsze ten mecz wygrać. Na razie prowadzą jeden zero. Poza polem karnym dotyka piłkę bramkarz przyjaciół z boiska. Z mojego stanowiska było to dość mocno widoczne. Sędzia niestety znajdował się nieco dalej. I teraz rykoszet powoduje, że piłka wpada do bramki i jest jeden jeden. Na strzał z dystansu, taki niespecjalnie mocny i, i może mało zaskakujący, zdecydował się jeden z graczy P Z B, ale, ale piłka odbiła się od y, któregoś z obrońców Elpaku i mamy znów remis. Wszystko zaczyna się tutaj od początku. Do końca pierwszej <laughs> połowy y, zostało dwadzieścia sekund, a teraz y, mogła być kolejna bramka. Ostatecznie piłka y, znowu w grze. Robak. Robak sam holuje tą piłkę do strefy obronnej Wrocławian. Teraz sprytnie ją strzelił. Dostał piłkę zwrotną, ale niedokładną. Zespół z Wrocławia próbował to skontrować, jednak się to nie udało. I jeszcze raz Widelski z dystansu. Mógł spróbować powtórzyć to, co zrobił już wcześniej. Tymczasem próbują rywale i teraz bardzo dobre uderzenie Miłosza Stępnia. Piłka minimalnie przechodzi nad poprzeczką. Sporo już, bo trzydzieści sekund doliczył tutaj w tej chwili sędzia, już nawet czterdzieści. Tymczasem na drugim boisku Bartist wyrównał stan rywalizacji z Kapelą, jest jeden do jednego, co znów oznacza, że na prowadzenie w tej grupie wychodzą Torunianie.
Robak. Robak do środka, podanie i nie ma bramki! Nieprawdopodobna sytuacja w takiej, wydawałoby się, dwustuprocentowej sytuacji. Nie udaje się <laughs> drużynie z Konina strzelić drugiego gola. Jest sporo irytacji w barwach zespołu w białych koszulkach. jeden do jednego i zapraszamy na przerwę. Rozpoczynamy drugą odsłonę tego spotkania. Rezultat remisowy, identyczny rezultat mamy także w meczu na boisku numer jeden, gdzie Bartist gra z Kapelą Weselną. jeden jeden. W obydwu spotkaniach te rezultaty dają awans dwóm drużynom z boiska numer jeden, czyli ekipom z Torunia oraz ekipie z Krakowa. Elpak wciąż w natarciu. Proszę zauważyć, co się w tej chwili stało. Na boisku pojawił się jednak Kacper Naskręcki, czyli jest zmiana w bramce zespołu z Konina. I teraz jest bramka! dwa do jednego. Tak, zaczęli grę w przewadze gracze Elpaku. Naskręcki jest zawodnikiem, który doskonale potrafi to robić. Jego zmiennik, którego oglądaliśmy w pierwszej połowie, może już niekoniecznie. Jest teraz doping, jest wzajemne wspieranie się wśród zawodników w białych trykotach. Oni jeszcze wierzą, że, że tam coś zmieni się na boisku numer jeden, że może Barti strzeli bramkę i ta wygrana tutaj da im jednak awans. Ale żeby tak musiało się stać, oni po pierwsze muszą ten mecz wygrać, a na razie prowadzą tylko dwa do jednego. To nie jest wysokie prowadzenie, teraz może być jednak trzy. Ostatecznie piłka przechodzi obok bramki.
Znowu Elpak w ataku, próbuje teraz tutaj coś skórać, ale, ale się to nie udaje. Elpak jest o tyle trudnej sytuacji rzeczywiście, że ten stosunek bramek konin, konińskiej ekipy jest bardzo mocno niekorzystny. Oni w tej chwili mają ten stosunek goli dokładnie na zero, czyli tyle samo bramek straconych, ile strzelonych. Tymczasem Kapela Weselna, z którą zrównaliby się ewentualnie punktami w przypadku jej porażki z zespołem z Torunia, nastrzelała w międzyczasie ekipie przyjaciół z boiska aż dziewięć goli, tracąc tylko trzy. Musieliby do tego dążyć Koninianie. Tymczasem jest wprost przeciwnie, oto bowiem wydawałoby się mocno niegroźnej sytuacji Jarosław Pydymowski zdobywa bramkę na dwa do dwóch. Czy to już całkiem podetnie skrzydła Elpakowi do końca tylko nieco ponad siedem minut. Jest Robak, jest Naskręcki, jest Balalia. Wszyscy prawie, wszyscy najlepsi zawodnicy z Konina są na boisku. Brakuje chyba tylko Widelskiego. Być może i on zaraz się pojawi. Naskręcki bardzo blisko był yy, bramki przeciwnika, ale strzelał bardzo niecelnie. Bartis Kapela wciąż jeden jeden. A tutaj dwa do dwóch. Obydwa mecze w grupie D, kończące rywalizację w grupie D. Yy, obydwa na styku z takim podobnym yy, wynikiem. Balalia uderzy z lewej nogi, ale wprost w bramkarza z Wrocławia, w Mateusza Pyrkowskiego. Ten nie miał problemów z obroną. Przypomnę, że on zastąpił swojego kolegę z boiska, pierwszego bramkarza ekipy z Wrocławia w pierwszej połowie. Balalia, Balalia środkiem. Próbuje mijać rywali, ale nieskutecznie. Teraz próba lobu Naskręckiego, który opuścił swoje stanowisko, ale za mocno. Zacznie Naskręcki z pola karnego do Robaka. Robak sam. No jeśli Elpak chce tutaj marzyć o awansie, musi tutaj zacząć strzelać gole i to nie jednego, nie dwóch, ale więcej, a tymczasem on te gole nie, jednak nie traci, bo y, piłka strzelona do pustej bramki y, Koninian do niej nie wpada, y, tuż obok. Ląduje tuż obok. Robak, środek boiska. Znowu strata, ale jednak nie, udało im się przedrzeć. Gracze z Wrocławia, choć nie mają już szans na wyjście z grupy, walczą tutaj ambitnie, chociaż o ten jeden punkt, żeby nie zakończyć tej rywalizacji tutaj z kompletem porażek.
Naskręcki bardzo wysoko. Ekipa z Konina wciąż w pustej bramce, pustą bramkę ma. Teraz próbował Pyrkowski szybko zacząć tą grę, ale poślizgnął się i musi rozpoczynać na spokojnie od własnej bramki. Długie zagranie teraz do Pyrkowskiego, do Stępnia, Stępień do środka, podaje tą piłkę do jednego ze swoich kolegów, ale muszą to wycofać. Wycofują Pyrkowski, Pyrkowski długą piłką zagrywa w kierunku Stępnia, jednak Naskręcki ją przejmuje, przejmuje. Balalia. Balalia. Balalia również strata, w tej chwili strata za stratą i jeszcze faul na środku boiska, zupełnie jakby niepotrzebny Balali, który teraz schodzi z placu gry. Stępień niecelnie. Do końca meczu nieco ponad cztery minuty. Pojawił nam się Widelski, o którym wspominałem jakiś czas temu. To właśnie on idzie po tą piłkę rozpocząć grę z rzutu rożnego. Zacznie prawą nogą podanie do swojego kolegi, ale ostatecznie piłka trafia Robaka. Do Robak sprytnie piętą przekazuje piłkę dalej do Dawida Studzińskiego. Pyrkowski. Pyrkowski długą piłką, ale niecelnie do Robaka. Robak teraz do przodu. Wciąż rezultat się nie zmienia, jest dwa do dwóch, podobnie jak nie zmienia się ten rezultat także na boisku numer dwa, jest tam jeden do jednego. Bartis Toruń, finalista ostatniego Pucharu Polski, zdobywca poprzedniego Pucharu Polski, w tej sytuacji wygra grupę D i wyjdzie z pierwszego miejsca, a Kapela Weselna jako jedyny przedstawiciel Krakowa, ale uwaga, bo Naskręcki miał piłkę na strzał, zdecydował się jednak zagrywać jeszcze Studziński, ale ostatecznie strzału nie ma w ogóle. Kończąc moją myśl, Kapela Weselna lepiej zakończy ten turniej od drugiej ekipy z Krakowa, od Zgodzianki i z grupy prawdopodobnie wyjdzie, o ile tutaj się jeszcze coś nie zmieni, bo i przyjaciele z boiska, i Elpak próbują jeszcze ten rezultat meczu tutaj zmienić. Naskręcki ratuje tam swój zespół przed wyjściem piłki na aut, ta jednak wychodzi na rzut z autu nieco dalej. siedemnasta minuta i dwudziesta sekunda za chwilę tego spotkania. Robak jeszcze holuje teraz piłkę. Czy pójdzie sam? Nie, zagrał do jednego ze swoich partnerów. Ten odgrywa do Robaka. Robak i jest gol! Jest trzy do dwóch. Elpak wychodzi na prowadzenie, ale nawet gdyby teraz e, coś się tam zmieniło, zmieniło się, bo mniej więcej w tym samym momencie Kapela strzeliła bramkę na dwa do jednego i e, w tej chwili znów mamy sytuację, w której to ekipa z Krakowa jest e, zwycięzcą e, grupy D.
Kapela będzie wówczas miała siedem punktów, Bartist sześć punktów, a Elpak Konin punkty cztery. Czy tak to się zakończy? Dwie minuty do końca. Jeszcze Robak jest sam na sam. Mógł podwyższyć rezultat, ale ostatecznie się mu to nie udało. W tej sytuacji, jeśli Kapela pokona Bartist, ta wygrana nic już Elpakowi nie da. Będzie można chyba mówić o ekipie z Konina jako o ym, takiej drużynie, która mo-, powinna tutaj być, ma prawo być, będzie miała prawo być mocno zawiedziona, może nawet najbardziej zawiedzionym zespołem ze wszystkich, które tutaj przyjechały, bowiem przypomnę wyniki tej drużyny. trzy do trzech e, z Elpakiem Konin, e, przepraszam, z Kapelą Weselną oczywiście, e, tylko dwa do trzech z Bartistem, gdzie mieli szansę ten wynik jeszcze dogonić. I teraz trzy do dwóch z P Z B Wrocław, to oznacza mecze wszystkie trzy na styku, ale ostatecznie Elpak mimo zdobytych czterech punktów pojedzie po rundzie eliminacyjnej, po rozgrywkach grupowych do domu. Widelski jeszcze próbuje podwyższyć ten rezultat, ale to się teraz nie udaje. dziewiętnasta minuta meczu już minęła, teraz jest dwudziesta. Zerkam również na wynik spotkania na drugim boisku dwa do jednego. Kapela wciąż prowadzi. Zwycięstwo Krakowian w tej grupie mimo wszystko będzie, przynajmniej w teorii, niespodzianką. Teraz Robak nie podwyższa rezultatu, choć miał na to szansę. Kilkadziesiąt sekund może do końca. Koniec meczu na boisku numer jeden. Kapela wyprzedzi Bartist w tabeli grupy D, wygra tą grupę. Czyli to oznacza, że wynik tego spotkania, które obserwujemy, nie ma już w tej chwili praktycznie żadnego znaczenia. Kapela uniknie dzięki temu zwycięstwu Gorlickiej i zagra w ćwierćfinale z ekipą Showtime Sosnowiec. Natomiast w ćwierćfinale o godzinie siedemnastej trzydzieści na boisku numer dwa mamy tymczasem bramkę dla drużyny z Wrocławia, która wyrównuje. Natomiast kończąc moją myśl, w ćwierćfinale mamy hit Gorlicka kontra Bartist. Ja tymczasem dziękuję za uwagę z boiska numer dwa i zapraszam za kilkadziesiąt minut na pierwsze mecze ćwierćfinałowe.